Nowe informacje z polskich dróg. Policja pod nadzorem prokuratury bada okoliczności śmierci 43-letniej kobiety, która po kolizji wysiadła z auta i ruszyła w poprzek drogi. Została potrącona przez autobus. Zginęła. Do tragedii doszło w czwartek na drodze S8 w pobliżu Tomaszowa Mazowieckiego, województwo łódzkie, około godziny 20. Policja ustaliła, że 43-letnia kobieta jadąca w kierunku Piotrkowa wyprzedzała samochód ciężarowy. W czasie tego manewru doszło do kolizji między pojazdami. Ciężarówka miała uszkodzony lewy bok. Oba samochody zatrzymały się na pasie awaryjnym. Z auta osobowego wysiadła kobieta i z nieznanych dotąd przyczyn rozpoczęła marsz w poprzek drogi ekspresowej. Nie wiemy, co kierowało 43-latką. Kobieta przeszła przez nitkę prowadzącą do Piotrkowa, przeszła przez bariery energochłonne i rozpoczęła marsz poprzez nitki w kierunku Warszawy. Niestety na prawym pasie drogi w kierunku Warszawy doszło do tragedii. Kobieta została śmiertelnie potrącona przez autobus. Jego kierowca był trzeźwy. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.